Gdynia nas zaprosiła, zaprosiła nas w związku z podpisaniem przez Polskę Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych. Panie prezydencie, przekazuję w pana ręce rękawice ochronne i zapraszam.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję fundacji, że zechciała podjąć współpracę z miastem Gdynią. Staramy się od wielu lat zmieniać rzeczywistość naszego miasta i zmieniać postrzeganie mieszkańców Gdyni dotyczące problematyki osób niepełnosprawnych. Stąd każde działanie, które w sposób piękny, artystyczny, w sposób wcześniej przygotowany prezentuje i uwrażliwia na ten problem, jest dla nas wielką szansą. Cieszymy się bardzo, że do licznych działań, które do tej pory podejmowaliśmy, dołączamy kolejne. Mamy nadzieję, że w tym szczególnym morskim bardzo miejscu, gdzie przechodzą gdynianie, gdzie przychodzą turyści, będzie w taki piękny, plastyczny sposób pojawiała się postać, która sprowokuje do myślenia, sprowokuje do wyobrażenia potrzeb osób niepełnosprawnych w sposób bardzo nietypowy, prezentowany, bardzo piękny, artystyczny, ale także poruszający, że osoby niepełnosprawne mają prawo do takich samych radości życia jak każdy z nas.
Proszę, przekazuję tutaj panowie.
Tak jak trzymam? Tak jak pan trzyma i prawo, lewo.
Ja jestem ogólnie pod ogromnym wrażeniem e, pana, który był niewidomym, który namalował całkiem spory kawałek ściany, nie widząc go, tylko czując.
Nasze dzieło, jak wyszło? Brawo! Zapraszamy na kolejne akcje, kolejne odsłony.